W Ewangelii Jana w drugim rozdziale czytamy o pierwszym cudzie, który Jezus dokonał. To był cud w Kanie Galilejskiej. A wiele osób zna ten cud, to jest ulubiony cud, ulubiony fragment alkoholików, ale nie o tym dzisiaj chciałem mówić. Otóż tam znajduję takie bardzo ciekawe słowa. W dziesiątym wersecie. Każdy człowiek podaje najpierw dobre wino, a gdy sobie podpiją, wtedy gorsze. A tyś dobre wino zachował aż do tej chwili. Jak wiemy, w tym cudzie było tak, że gdy było wesele i brakowało już tych, tego wina, Jezus zamienił wodę w wino. I okazało się, że to, co On zamienił, to było zupełnie innej jakości niż to, co było wcześniej. No i zszokowani ludzie przychodzą i mówią, jak to jest? Zazwyczaj ktoś, kto ma gości, podaje im najpierw to, co ma najlepsze, a potem już, a gdy już sobie podpiją, już nie będą czuć, wtedy dopiero, wtedy podaje to, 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 to gorsze. A ty zrobiłeś inaczej. Ty zrobiłeś tak, że najpierw było to gorsze, a później jest to lepsze. Wiecie, dlaczego o tym mówię? Bo to jest obraz, który pokazuje mi taką ciekawą rzecz. Tak sobie wyobrażam to, że wyobraźcie sobie dwa stoły. Jeden stół, który zastawia nam ten świat, próbując nam, nas zachęcić do tego, żebyśmy siedzieli przy tym stole. A drugi stół to jest stół, który zastawia dla nas Bóg. I teraz mamy do wyboru, przy którym stole usiądziemy, gdzie będziemy spędzać czas, gdzie będziemy się karmić. I ta historia pokazuje mi to, że ten stół tego świata to na początku daje to, co wydaje się dobre. Tak działa pokusa. Wydaje ci się, o, przyjdź, złap się na to, weź to, żyj tym. Ale gdy to zrobimy, nagle okazuje się, że w czasie to już nie jest takie dobre. Są konsekwencje tego, temu jak ulegamy tym pokusom. Najpierw są świecidełka, wszystko pięknie wygląda, ale później widzimy zmarnowane życie, widzimy rozsypujące się rodziny. Tak działa ten świat. Daje nam najpierw to, co wydaje się dobre, żeby nas złapać, żebyśmy się poszli za tym światem. Ale później, gdy już jesteśmy tam, okazuje się, że to wszystko nie było takie dobre. To wszystko było, jest do niczego. Ale przy stole Bożym, który Bóg zastawia, może, gdy porównujemy i patrzymy na ten świat, może nam się wydać, no nie, no gdy ja pójdę, usiądę do stołu Bożego, coś stracę. Może nie będę już mógł robić tych rzeczy, które robiłem wcześniej. Już nie będę mógł uczestniczyć w tym, co uczestniczyłem wcześniej. I zaczyna mi się wydawać, że nie, ten stół nie jest dla mnie, bo gdy ja tam usiądę, to ja może coś stracę.
Ale wbrew pozorom, gdy usiądę do tego stołu Bożego, to zobaczę, że to jest coraz lepsze. Życie z Bogiem jest coraz lepsze, z dnia na dzień jest coraz lepsze. Ja już ponad trzydzieści lat chodzę z Bogiem i widzę, że po prostu z dnia na dzień coraz lepiej. I po prostu i, i ciągle mało. I po prostu, Boże, jak Ty mnie zaskakujesz swoją wiernością, jak niesamowity jesteś. Chcę Ci powiedzieć, drogi przyjacielu, przy stole Jezusa znajdziesz zawsze to, co najlepsze. Na końcu będziesz miał to, co najlepsze. Może dzisiaj wydawać ci się, że coś tracisz, może ten świat chce ci pokazać, a wejdź tutaj, usiądź do mojego stołu, tutaj masz coś dobrego, tu masz coś lepszego, ale de facto potem się okazuje, że to jest tylko słabe, złe i do niczego. Ale przy stole Jezusa, przy tym Bożym stole, wow, nigdy się nie zawiodę. Będę miał, zobaczę, że efekt końcowy jest po prostu cudowny. Moja wieczność razem z Bogiem. I do tego chcę Cię, przyjacielu, zachęcić. Do tego, żebyśmy przebywali i zasiadali przy stole Bożym. I doświadczali tych wielu błogosławieństw, które On dla nas ma, które przygotował i które czekają tam na nas przy tym stole. Nie dajmy sobie wmówić, że idąc za Bogiem tracimy coś. Nie, bo co może nam dać ten świat? Co mogłoby wypełnić tą pustkę, która jest w naszych sercach? Nasze serca są jak takie, taka, takie puzzle, gdzie jest taki brakujący puzzle, który może wypełnić tylko Bóg. I wtedy będziemy mieć tą pełnię. Dlatego przy stole Bożym jest to, czego każdy z nas potrzebuje i co może doświadczyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.